Tak zespół Brathanki pozbył się Haliny Mlynkovej. Po latach wyznała gorzką prawdę. Podczas rozmów z żurnalistą gwiazdy często decydują się na wyznania, które wcześniej nie przeszły im przez gardło, a przynajmniej nie z takimi szczegółami. Podobnie było i tym razem, gdy Halina Mlynkowa zwierzyła się, jak doszło do pożegnania z zespołem Brathanki. My naprawdę byliśmy wszyscy jak rodzina, zapewniła ze smutkiem. Halina Mlynkowa pożegnała się z zespołem Brathanki. Halina Mlynkowa po latach zdecydowała się wyznać ze szczegółami, dlaczego rozstała się z grupą Brathanki. Pierwszy raz o temat zahaczyła w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Mieliśmy menadżerkę, która powiedziała o tym chłopakom, chociaż prosiłam ją, żeby nie mówiła, że jestem w ciąży na tak wczesnym etapie, powiedziała Mlynkowa na łamach T V P. Halina Mlynkowa zaszła w ciążę. Informacji o wymienieniu wokalistki nie przekazał jej zespół. Mlynkowa dodała wtedy, że został do niej wystosowany e-mail. Napisano w nim, że decyzja Haliny była bezczelna i nieodpowiedzialna. Pamiętam, że po całej wytwórni krążył ten e-mail, wszyscy go sobie wysyłali, co to w ogóle jest za kobieta. Kontynuowała gwiazda. Teraz w rozmowie z żurnalistą Halina wróciła do tematu. Zaczęła od zaznaczenia, że członkowie zespołu mocno krytykowali jej widoczność na scenie. Natomiast ja zawsze byłam częścią zespołu i zawsze mówiłam my, podkreśliła. Następnie przypomniała szczegóły dotyczące swojego stanu i nagłej zmiany w zespole. Kiedy zaszłam w ciążę i chciałam to ukryć, dziewczyna to wygadała wtedy, a my mieliśmy nagraną płytę przecież. To był piątek i w poniedziałek mieliśmy kręcić teledysk. Moja bardzo dobra koleżanka była wtedy też moją stylistką. I ona do mnie mówi: daj mi święty spokój, muszę wszystko poodkręcać, oddawać kostiumy. Wyjawiła Halina. Wokalistka nie rozumiała, o czym mowa. Była gotowa do nagrywania materiału i tego oczekiwała ze strony grupy. Dostała informację z wytwórni, że nie ma teledysku, mówiła. Halina Mlynkowa skontaktowała się z szefową wytwórni. To usłyszała. Mlynkowa zadzwoniła do szefowej Sony. Kobieta powiedziała jej, że zespół zdecydował się wymienić gwiazdę.
My naprawdę byliśmy wszyscy jak rodzina, oznajmiła żurnaliście ze smutkiem. W tej sytuacji decyzja zapadła bardzo szybko. Ja jej powiedziałam, że w takim razie w tej chwili odchodzę z zespołu. Pojechałam do prawnika, napisaliśmy pismo, wysłaliśmy oficjalnie. Tak się wszystko skończyło, podsumowała. Halina podkreśliła, że ze strony zespołu nie pojawiła się chęć spokojnej rozmowy i załatwienia sprawy po przyjacielsku, choć o to poprosiła.